Jestem Ewa, jestem redaktorem, zajmuję się też branżą szkoleniową, samorozwojem, psychologią. Event mi się bardzo podoba, jestem bardzo zaskoczona też otwartością Joanny, przede wszystkim prowadzącej, też konkretnością tej wiedzy, która jest przekazywana, bardzo praktycznymi poradami, konkretnymi linkami też do programów. Najbardziej podobały mi się tematy związane z kreatywnością, motywacją, z takim zmotywowaniem się do działania, do działania tu i teraz oraz współpraca z czatem GPT jako AI journaling. Na pewno wyniosę bardzo konkretne motywacje do działania, przykłady do tego, jak można rozmawiać też z czatem GPT, do czego można go wykorzystywać i wyniosę też wiele bardzo wartościowych relacji, bardzo wartościowych też przykładów, jak można działać na co dzień, nie tylko myśleć o działaniu, ale przede wszystkim działać. Zdecydowanie chciałabym spróbować AI journalingu, rozmów z czatem GPT, samorozwoju też konkretnych pytań zadawanych czatowi GPT, promptów, które można wklejać, żeby uzyskiwać te odpowiedzi, których potrzebuję na co dzień.